Cześć ludzie, witajcie serdecznie, ja jestem Ryuk i witam was w kolejnym odcinku z cyklu Wilcze Łowy. Eee, słuchajcie, dzisiaj mam do zaprezentowania wam bitewkę na czołgu T dwadzieścia sześć E cztery SuperPershing, czyli ósmy tier, amerykański czołg średni premium. Eee, a wykonawcą tej bitwy jest Swider czterdzieści trzy, oczywiście z klanu jeden Z K P Wilki. Eee, no i standardowo na początku filmiku przypominam o tym, że cz-, e, nasz klan, czyli pierwsza zmechanizowana kawaleria pancerna Wilki, rekrutuje nowych graczy, szukamy świeżej krwi. Po szczegóły tego, jak dostać się, jakie mamy wymagania w naszym klanie, zapraszam do opisu filmiku, tam znajdziecie, e, wszelkie potrzebne informacje oraz linki, gdzie się udać, aby się dostać do naszego klanu. Słuchajcie, mm, mapka, mapka to klasztor. Widzę, że e, minimapka mi się zmniejszyła, nie wiem dlaczego, skoro niedawno nagrywałem. E, dobrze, zobaczymy, jak ten czołg sobie poradzi. Kiedyś to był naprawdę mocarny czołg. E, ludzie mieli ogromne problemy z przebiciem tego czołgu. E, potem wiadomo, były te wszystkie perypetie z tym, że chcieli wprowadzić model H D. On się pojawiał, znikał ten model H D, bo coś tam było nie tak. Teraz w końcu jest w grze. E, no i czy stracił na znaczeniu takim, jak miał kiedyś? Kiedyś to był naprawdę mocny czołg, teraz no bywa różnie. Niestety coraz to więcej nowych czołgów wprowadzają, które nie mają żadnego problemu z przebiciem tego czołgu. E, I myślę, że ludzie też nauczyli się weak spotów tego czołgu i wiedzą, gdzie po prostu bić. Ale czy do końca? No zobaczymy w tej bitwie, jak pójdzie. E, ósme tiery na topce. W przeciwnej drużynie cztery ciężkie czołgi na topce, u nas tylko dwa, za to mamy trzy isy na siódmym tierze. No cóż, jedziemy, jedziemy póki co, e, linią jeden dwa do przodu. Tutaj is przed nami jedzie, is trzeci. <clears throat> Dobrze, tak sobie jedziemy. To może kilka słów o dziale tego czołgu, bo no, że jest pancerny, to wie każdy, naprawdę. On tutaj niby w statystykach ma sto jeden pancerza, ale przecież ta pa-, potężna płyta, która jest z przodu tutaj pancerna, e, pancerz warstwowy, więc naprawdę sporo to odbija. To nie jest sto, a czasami nawet chyba do dwustu dochodzi, jak nie więcej. Także naprawdę ciężko jest to przebić w przednią płytę. Jest ona jeszcze nieźle skontowana, więc naprawdę sporo to dinga. Natomiast działo, no teraz mamy T trzydzieści cztery, ale kompletnie głupio wyjeżdża bokiem, ładna gąska. Działo to sto siedemdziesiąt penetracji, dwieście czterdzieści uszkodzeń. No i całkiem szybko strzelne to działo jest. No, kolega ucieka, ucieka, bo tutaj ciężkie czołgi powinny pojechać do przodu. Pantera M dziesięć właściwie Piękna gąska, bez szans do, aby nas przebić. Piękna gąska na T trzydzieści cztery. Ta Pantera aż się prosi o to, aby, aby dostać. Zgąskowana Panterka. No. Panterka się przebija. Podejrzewam, że ten włas z przodu zaatakowała. Tak jest, dokładnie. I z trzeci się dinga. My się dingamy od Isa trzeciego. Luf w międzyczasie też się dingnął. E, w dodatku z A P C R-a. No niestety, bywa i tak. Tutaj e, nasze czołgi tłuką się z tymi, z tymi ciężkimi, natomiast Tygrys drugi, jak gdyby nigdy nic, wjechał sobie przez środek do naszej bazy. Spójrzcie, mm, aj, ale weszło, weszło. Myślałem, że za nisko to poszło, ten pocisk i odbije się od, od podłogi właściwie, ale weszło to w brzuszek. E, spójrzcie na linii osiem, tam już nasze niszczyciele, jeden e, ciężki czołg i, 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 i co tam jeszcze, jakiś met tam jest, nie widzę, co tam konkretnie jest, ale wjechały do bazy przeciwnika, natomiast u nas w bazie Tygrys drugi jest i Pantera osiem osiem. No a my tutaj klepiemy powolutku. O proszę, Lw nie potrafił przebić z A P C R-a, to wali z H E ków i za czterdzieści osiem zdjął nam gąskę. No i super. Pantera M dziesięć bardzo skontowana, więc to nie miało prawa wejść. Niestety to nie miało prawa wejść. Jest tutaj Lw, wyjechał bardzo odważnie do przodu i no, mógł strzelać kolega. Wydaje mi się, że mógł strzelać w niego. No ale nie zdecydował się na taki e, ruch. tysiąc siedemset dwadzieścia osiem punktów uszkodzeń. Niestety critical hit, wydaje mi się, że to trafiło w działo. Tak jest, w działo to musiało trafić, bo widzę, że teraz e, perk pokazuje, że, że jest uszkodzone działo, jest uszkodzona gąska. Lw potężnie nam bije za trzysta trzydzieści dziewięć. tysiąc sto punktów uszkodzeń już odbite. Co my tu mamy? Mamy tą Panterę M dziesięć tutaj, Isa trzeciego, Lwa i coś jeszcze tu stoi, ale niestety nie jestem pewien, co tam jest. No i spójrzcie, nasz, nasi sojusznicy poradzili sobie z Isem, Boże, z Tygrysem drugim w bazie, natomiast e, nasi przeciwnicy poradzili sobie z tymi naszymi niszczycielami i ciężkim czołgiem w ich bazie. I niestety to natarcie tam padło. Ładnie teraz w dolną go, e, płytę weszło za dwieście trzydzieści sześć. I gąska, bardzo ładnie gąska. Lw niestety się odgryza. Ma dobre opuszczanie działa, więc nie ma problemu z przebiciem nas. E, no i dosyć ciężka sytuacja, bo kolega został tu sam z Isem.
trzecim T trzydzieści cztery i Lwem. Lw zniszczony i z trzeci jest tłuczony. Nie wiem, czy on na gąsce nie stoi. No, pięknie w przednie kółko wydojony i z trzeci. Tu jeszcze został T trzydzieści cztery. T trzydzieści cztery już teraz na dobicie powinien zejść. Och, niestety tylko na gąskę to weszło. Tylko gąska. Teraz trzeba uważać bardzo. A, dinga się, dinga się i to jest koniec. To jest koniec T trzydzieści cztery. Mamy trzy fragi, dwa tysiące dziewięćset trzydzieści dziewięć punktów uszkodzeń odbitych, tysiąc pięćset. Eee, zostało jeszcze trzy czołgi zostały. Pantera osiem osiem, Pantera oraz T trzydzieści cztery przez sto. W naszej drużynie tych czołgów jest troszkę więcej, więc myślę, że sytuacja jest opanowana. Eee, Terminator w T trzydzieści cztery pisze tutaj good job. T dwadzieścia sześć E cztery. Bardzo ładnie tutaj kolega gra, kolega Świder, e, ogarnia całą sytuację. No i właściwie można powiedzieć, że dzięki niemu całe to natarcie tutaj, e, linią dwa zostało powstrzymane, ponieważ I S i S T A tutaj zrezygnowali, pojechali do przodu tłuc się z jednym czołgiem. Dobra, teraz dołem czy górą? Jedziemy górą, jedziemy jednak górą, bo oni tutaj u góry wszyscy kampią. E, T trzydzieści cztery jedzie za nami, ale on to powolutku sobie jedzie. Jednak Super Pershing jest wolnym czołgiem, ale jednak mimo wszystko jest szybszym od T trzydzieści cztery. Teraz trzeba uważać. Panterka ładnie tyłem. Jest Panterka uszkodzona. No, czy ona... Co, co, co ta Pantera robi w ogóle? Co on, co on robił? On chyba chciał uciec, a ta Pantera osiem osiem mu blokowała. Niestety osiem osiem nas trafia. E, za dwieście dwadzieścia sześć. <clears throat> No i kiepska sytuacja, bo mamy już tylko dwieście sześćdziesiąt jeden punktów uszkodzeń. Jest gąska, tylko gąska, albo aż gąska. O, ależ on powoli skupia ten Super Pershing. Niesamowite. czterysta jeden punktów zostało jeszcze Panterce. My już mamy trzy tysiące pięćset trzydzieści nabite, e, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt odbitych. No, Isu chyba pożegna się z życiem. Tutaj Pantera go wydoi. A my z góry na Panterkę. I piękny strzał. Teraz tylko nie dać się mu sklepać. No niestety, no i niestety, kurczę, w dwa ognie został wzięty kolega Świder. Mm, tutaj dostał od T trzydzieści cztery sto, który się odrobinkę tutaj chowa. E, Panterka poprawiła i niestety, ale Tak się kończy ta bitwa. cztery fragi, trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt punktów uszkodzeń, tysiąc dziewięćset punktów odbitych. siedem tysięcy trzysta siedem mi mod pokazuje <clears throat> W N osiem. No i nasze ciężkie czołgi kończą tą bitwę. Tak ona się kończy, a my sobie przejdźmy do podsumowania wyników tej bitwy. Okej, ekrany końcowe, słuchajcie, jest M K, jest Brutal, tutaj jest waleczny. Co to w ogóle jest? Destroy. Aha, zniszcz pięciu wrogów w jednej bitwie. Jest ogień skuteczny, no i duży kaliber. Tak to wygląda. Jak tutaj wygląda pod względem uszkodzeń? trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt pięć, no i ten T trzydzieści cztery, który naprawdę bardzo pomógł. I S U, który na sam koniec zginął, dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt, też bardzo ładna bitwa. tysiąc czterysta czternaście punktów doświadczenia na czysto. T trzydzieści cztery też ładnie zgarnął tysiąc trzy punkty. Bardzo ładna bitwa w wykonaniu również tego gracza. Ehm, podsumowanie: dwadzieścia siedem strzałów trafionych, osiemnaście z pet-, z penetracją, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt punktów uszkodzeń zablokowanych, e, po asyście osiemset sześćdziesiąt trzy, też całkiem, e, fajnie, tam parę razy ta gąska wpadła. No i spójrzcie, na koncie premium, e, zarobione tysiąc, sto tysięcy pięćset pięć, jeszcze raz, zarobione sto pięć tysięcy pięćset pięć, e, kredytów. Bardzo ładna suma. Spójrzcie, jak małe koszty utrzymania tego czołgu są. Niecałe dziewięć tysięcy za naprawę. <clears throat> I jeżeli dobrze widzę, to jest niecałe siedem tysięcy za, e, amunicję. Także koszty utrzymania tego czołgu są naprawdę, naprawdę niskie, więc musi on dosyć solidnie zarabiać ten czołg. sto pięć tysięcy na koncie premium, tak jak powiedziałem, dwa tysiące sto dwadzieścia jeden na koncie premium doświadczenia, plus jeszcze bonus za, e, czołg premium. Dobra, słuchajcie, taka to by była bitwa. Mam nadzieję, że Wam się podobała i standardowo na sam koniec przypominam o tym, że klan jeden Z K P Wilki rekrutuje graczy, e, szukamy świeżej krwi. Wszelkie szczegóły znajdziecie w opisie tego filmiku. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Cześć.